Zapraszamy do wysłuchania opowiadania Hesus Tomasza Pirowskiego. Czyta Tomasz Pirowski.
Hesus. Do pracy dojechałem na 8:00 i po rozłożeniu całego majdanu kabli, zasilaczy i elementów projektu, który próbowałem popchać nieco do przodu w domu, delektowałem się pierwszą dziś kawą. Za chwilę powinien dotrzeć tutaj kandydat na pracownika, nasz przyszły potencjalny programista. W CV doświadczenie przedstawiał niewielkie, ale jak wiadomo, rynek pracy jest w tym zakresie wygłodzony i nie ma co przesadzać z wymaganiami. 2 lata robił w korpo i programował już w językach, których używaliśmy. Zawsze to coś. Usłyszałem szelest zza ściany, a jako że w obrębie firmy nasze laboratorium jest na poddaszu i ma mocno wyciszone drzwi, do których progu prowadzą dodatkowe 2 stopnie, to nie każdy zgaduje, że musi zapukać w klamkę prawie na wysokości czoła, aby usłyszano go po drugiej stronie. Zwyczajnie wycisnęliśmy maksimum miejsca z posiadanego lokalu i nie ma marmurów i recepcji jak w dużych firmach. Uzgodniłem z panią sekretarką, że zaprowadzi go do mojej dziupli, kiedy tylko się pojawi. Pewnie idzie, pomyślałem. Wstałem więc szybko i otwarłem drzwi. Faktycznie, stał tam. Oglądał nasz podręczny magazynek kabli i złączek umieszczony na antresoli, ale gdy usłyszał dźwięk skrzypiących zawiasów, odwrócił się w moją stronę i podszedł kilka kroków. Zamaszyście wskazałem stojące na wprost wejścia krzesło kolegi przychodzącego później do pracy, mówiąc: zapraszam do środka, proszę spocząć tutaj. Wszedł niepewnie po schodkach do wnętrza naszej małej pracowni. Otaksowałem przybysza. Mizernej postury, z przydługimi rękawami bardzo rozciągniętego szarego swetra, o bladej cerze i włosach przysłaniających oczy, niezbyt przypominał kandydata na programistę. Żeby chociaż miał brodę. Właściwie to nikogo mi nie przypominał. Choć może jednak była taka wirtualna postać, muzyk, wokalista. Też takie ręce do kolan. 2D. Usiadł zgarbiony na wskazanym krześle, oddalonym o jakieś 2 metry od mojego miejsca pracy, na które wróciłem. Wziąłem głębszy oddech. Zebrałem myśli i zwracając się do kandydata zacząłem pospolicie. No to w jakim języku pan programuje najlepiej i czy miał pan już do czynienia z projektami embedded? Miedź, daj pan miedź, wyszeptał łamiącym się głosem, garbiąc się jeszcze bardziej. No tak, ależ ja byłem głupi. Pomyliłem się zasadniczo. Przecież to żul jakiś, a nie informatyk. Szlag nagły, a ja go tu na pokoje zapraszam, żeby się lepiej rozejrzał, co podczas włamania można ukraść. Nie mamy tu miedzi. Złomu też nie mamy. Mogę dać panu 2 złote. Wydusiłem w końcu gniewnie w jego kierunku. Nie chcę. To miedź nieczysta. Miedzi daj, trochę daj. Bardzo proszę. Masz, kable masz przecież.
Trochę? To znaczy ile? Zapytałem. Kilka gramów wystarczy. Tu i teraz chcesz dostać kilka gramów miedzi takiej z kabla? Tak, kabla daj proszę. Jak najszybciej daj. Po chwili namysłu przesunąłem w jego stronę napoczęty woreczek z grotami do lutownicy transformatorowej. Są przecież miedziane. Wziął, otworzył, zapakował wszystkie do ust. Boże, jakie on miał szerokie usta. I zaczął je dosłownie żuć. Siedziałem skamieniały, a on po chwili wyraźnie się ożywił. Podniósł głowę i obracając ją powoli popatrzył po pokoju. Wtedy zobaczyłem pomiędzy jego ciemnymi włosami opadającymi na czoło ogromne, nienaturalnie wielkie i całkowicie czarne oczy. Tego dziwnego uczucia, które mnie zalało, nie nazwałbym strachem, ale poczułem coś w rodzaju poważnych wątpliwości, czy ja to spotkanie przeżyję. Zacząłem ostrożnie. Wiesz, miałem mieć spotkanie z kandydatem do pracy, programowania. Popatrzył na mnie i spokojnym głosem odpowiedział. Uciekł. Nie sądzę, żeby wrócił, bo wy wszyscy jak uciekacie, to już nie wracacie. Chociaż bez uogólnień. Ty jesteś tu dalej. Zaskakujące. A w czym tu programujecie? W sensie języka? W C++, coś tam mamy w C#. Mówi ci to coś? Mówi, wykrzywił twarz. Mocno obiektowy. Pokaż kod. Jakiś kawałek twojego kodu. Zawahałem się. W końcu kod naszych programów to tajemnica firmy. Wstałem i zamknąłem drzwi, aby mieć pewność, że nikt z innych działów nie usłyszy, co tu mówię. Dobra, mogę ci pokazać to, nad czym pracuję teraz. Ładowarka do samochodów. Musisz zaczekać chwilę, jeżeli ma to działać. Pospinam elementy prototypu. Nie mam tak na gotowo, bo brałem je do domu. Tylko Bluetooth włącz. Skąd się na tym znasz? Przecież widzę, że nie jesteś zwyczajnym człowiekiem. Nawet 30 lat w korpo tak nie zmienia. Znam, bo przeczytałem internet. Częściowo oczywiście, gdyż macie tego dużo i w dużej mierze niefajne. Ale skupiłem się na tym, co mnie interesowało. Odfiltrowałem. W sensie, gdzie go przeczytałeś, ten internet? To są jeszcze jakieś kawiarnie internetowe w mieście? Wpuścili cię z takim wyglądem? Czy ktoś dał ci się podłączyć? Inaczej. Najpierw przeczytałem księgarnię, ale bez większych sukcesów, bo mnie wkrótce wyproszono. Tylko troszeczkę zdążyłem. A resztę z Wi-Fi, kiedy tylko zrozumiałem, na czym polega i jak jest zabezpieczone. Udało mi się mentalnie podłączyć. Przy budynkach wszędzie wyłazi jakieś Wi-Fi. Dobra, widzę twój Bluetooth.
Uspokoiłem się nieco i opanowałem oddech. Ciekawość zaczynała brać górę nad strachem. Zapytałem. Po co ci była ta miedź? Żywisz się tym? Domyślny jesteś. A dlaczego akurat przyszedłeś tu po schodach do mnie? Jednak niedomyślny, bo wyczułem miedź. Przepraszam za nachalne żebranie o jedzenie, ale goniłem już ostatkiem sił. Czyli jak? Mogę programować? Z wahaniem ustąpiłem mu miejsca. Wreszcie mogłem przyjrzeć się całej jego figurze. Miał może 1,5 metra wzrostu. Zanim usiadł na moim fotelu, to podrapał się po plecach. Zrobił to ręką z 7 palcami bez przeciwstawnego kciuka. Wyglądało to jednocześnie strasznie i śmiesznie. Trochę jak w Pałacu Strachu w obwoźnym wesołym miasteczku. Sweter miał markowy i całkowicie ziemski, co nie umknęło moim oczom, bo nosił go na lewą stronę i metka sterczała przy szyi. Znałem nawet markę. Bogato. Skąd masz ten sweter? Ukradłem. Właściwie wtedy, kiedy go kradłem, to nie wiedziałem jeszcze, że go kradłem, bo Wi-Fi znalazłem później, żeby się tego między innymi dowiedzieć. Ale teraz wiem i jest mi przykro. O, popatrz, tu się pomyliłeś. To jest niepoprawne użycie wskaźnika. Widzisz to? Poprawiam. Skompilowałem. Zadziałało. Głowiłem się nad tym już 2 dni. Niezły jest. No dobra. Postanowiłem zorientować się nieco bardziej w sytuacji mojego dobroczyńcy. Bez obrazy, że zapytam, ale czy ty jesteś jakimś człowiekiem mutantem? Masz jakieś imię? Nie da się mnie obrazić. Co do twojego pytania, jeżeli bycie odległą generacją od twojej, to bycie mutantem, to tak, oczywiście. Nie mam imienia w waszym języku, bo my w ogóle nie mamy imion i porozumiewamy się nieakustycznie, bezdźwięcznie, falami mózgowymi. Jednak tu nazywają mnie póki co najczęściej Jezus, ale nie nawiązują kontaktu i uciekają. Cringe, jak mawia tu młodzież. Niekiedy też inaczej mnie określali, ale to są słowa wulgarne. Wiem to ze słownika przekleństw i wulgaryzmów waszego narodowego wydawnictwa. To akurat zdążyłem przeczytać w księgarni całe i nawet zastosowałem szeroko na tych, którzy chcieli mnie z niej wyrzucić. No tak, szybko się uczył i zapobiegliwie utrwalał wiedzę, korzystając z niej natychmiast. Niczym małe dzieci przy stole na imieninach szwagra. Też tak prędziutko chłoną wiedzę niczym gąbka. Długo tu jesteś? I skąd tu się wziąłeś? Będzie tego wasze 2 tygodnie. I raczej próbuję unikać kontaktów, bo nie chcę nikomu sprawiać przykrości swoim nietypowym wyglądem. Jak dobrze wszystko zrobiłem w moim programie, to dziś wracam do siebie. A pojawiłem się tu, ponieważ zostałem skazany na śmierć przez przewektorowanie w losowe miejsce lokalnego wszechświata. Przewektorowanie, powiadasz? Lokalnego? No tak. To są jakieś inne?
Pokiwał głową bez słowa. Poczułem się dziwnie, wyobrażając sobie ułożone w trójkąt kule bilardowe, spośród których czarna to nasz skromny, lokalny wszechświat. Pewnie nawet nie jest z tych większych. Może będę mówił do ciebie Hesus, bo Jezus kojarzy się mi jednoznacznie z inną osobą. Podałem mu rękę, którą objął zimnymi szponami. Miło mi, Hesus. Ja mam na imię Tomasz i też jestem programistą. Masz zimną rękę. Jesteś chory, a może zmiennocieplny? To drugie, dla oszczędności energii, możliwości życia w niestabilnych temperaturach, ale z szacunku dla ciebie, jako że wiem, jak należy się witać, to trzymałem ją na dole pod swetrem, gdyż tam jestem najcieplejszy. Pokazał palcem gdzie. Chciałem, żeby nie było ci niemiło ściskać takie zimne ciało. Gwałtownie zapragnąłem umyć ręce. Przeprosiłem i poszedłem do łazienki. Trwało to chwilę. Gdy wróciłem, Hesus z zaangażowaniem przerabiał moje programistyczne wypociny. Zerknąłem w ekran. Przybyło sporo linijek. Zginąłbyś w próżni, Hesus? Oczywiście. Hesus wykazywał podzielność uwagi. Odpowiadając, jednocześnie porządkował i rozbudowywał kod programu. Dosłownie zarejestrował się w moim komputerze jako klawiatura Bluetooth i skurczybyk pisał prosto z głowy. Robił to w jakimś oszalałym tempie. Osobna sprawa, że klawiszy naciskać nie musiał. Z drugiej strony pewnie byłby szybszy i na klawiaturze z tą jego przewagą ilości palców. I trafiłeś akurat tutaj, a nie w próżnię? Bo szczęściu trzeba dopomóc. Znowu popatrzył na mnie czarnymi oczyma, odgarniając włosy z czoła. To ja pisałem firmware systemu teleportacji, który używamy do przemieszczania się i ukryłem backdoor w procedurze kary śmierci. Ale nie wyszło mi idealnie i coś w procedurze dzielenia wymiarów zaokrąglane jest nie tak. Nieco pod ziemią wylądowałem, pół metra może. Na szczęście ręce mi wystawały na powierzchnię gruntu i wygrzebałem się. Już wtedy od miejscowych usłyszałem, jak mnie tutaj nazywają. Choć nie byli pewni, czy Jezus, albo o kurwa, czy alternatywnie zombie. I oczywiście uciekli. Dziwne macie metody kontaktu z przybyszami. No to musiałeś nieźle coś nabroić tam u was, jak cię skazali na śmierć, skonstatowałem głośno. Czy nabroić to odpowiednie słowo dla skazanego na najwyższą karę? Jak to i u was w filmach. Wszystko przez samice, bo są i takie. Troszkę pomieszałem w kodzie teleportacji, żeby zaimponować tej, z którą chciałem się w przyszłości połączyć. Zrobiłem tak, żeby znaleźć się tam, gdzie trzeba, wtedy, kiedy trzeba, a wyszedł z tego pospolity Armagedon.
Pomilczałem chwilę bez komentowania. Hesus zagadnął. Nie wracajmy już lepiej do tego. To co jeszcze ta twoja ładowarka ma robić? Po chwili zawahania zacząłem mu opowiadać o założeniach i wygrzebałem z szuflady szkice interfejsu użytkownika. A Hesus przyglądnął się im uważnie, zadając kilka technicznych pytań. I jednocześnie bez przerwy programował. Dodawał od razu wielkie bloki kodu. To były dosłownie czary. Po krótkim czasie skompilował i uruchomił program. Ponaciskałem przyciski. Na ekranie prototypu wszystko wyglądało i działało jak trzeba. Patrzyłem na efekty osłupiały. Jego styl pisania był bardzo czytelny, ale tyle tego. Jak ja się doczytam potem po tobie? Możesz dodać jakiś opis? Wydusiłem w końcu. Wolałem się upewnić, czy w ogóle podołam potencjalnemu prowadzeniu rozwojówki dzieła takiego geniusza klawiatury. Tak wiem, bluetoothowej. Dobrze, już komentuję kod. Kiwnął głową potakująco. Ekran zalała zieleń komentarzy. Słuchaj, Hesus, po co wam 7 palców bez przeciwstawnego i takie szpony? Ewolucja jak i u was. Nasza cywilizacja rozwiązała właściwie wszystkie problemy społeczne, a praca fizyczna jest zrobotyzowana. Ale pozostał problem podrapania się pod łopatką. I zadziałaliśmy genetycznie, poprawiając naszą budowę tak, żeby i ten kłopot zniknął. Patrz, jak to zdaje egzamin i ślicznie działa. Podrapał się naraz pod obydwoma łopatkami, rękami na krzyż. Urocze. Nagle ni z tego nizowego zaczął się trząść. Coś nie tak? Zapytałem, robiąc krok w tył. Mój czas mija. Już mam sygnał, uczucie, że za chwilę mnie przewektoruje z powrotem. Jak na filmach w stopie światła przez sufit? Nie, po prostu zniknę za 10 sekund. Pomyślałem sobie, jak ja bym chciał mieć takiego pracownika. Ale skoro to już koniec, może warto zadać jedno, najważniejsze pytanie. Chodziło mi ono już po głowie, a teraz postanowiłem prawie wykrzyczeć je w pośpiechu. Hesus, powiedz mi jakąś mądrość. Coś, co twoim zdaniem będzie miało największy wpływ na ludzkość. W końcu wasza cywilizacja jest znacznie bardziej rozwinięta niż nasza. Popchnij do przodu i naszą. Popatrzył na mnie tymi swoimi wielkimi, czarnymi, smutnymi oczyma i powiedział dobitnie. Twoje programowanie obiektowe ssie. I zniknął. Ładowarka samochodów elektrycznych poszła do produkcji. Sprzedaje się dobrze i działa bezbłędnie. Jak zauważyłem, jest nawet zaopatrzona w sztuczną inteligencję rozpoznającą zakłócenia sieci elektrycznej. Kodu Hesusa jeszcze nie pojąłem. Do zrozumienia takiego dzieła jednak potrzebna będzie pomoc z nieba.
Zachęcamy do kupna audiobooka Kyle Tomasza Pirowskiego, dostępnego w ofercie wydawnictwa kmh Media Group.